Dzień dobry. Nazywam się Maria Beer i zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego odcinka z serii prezentującej zagadnienia przetwarzania sygnałów w MATLABie i w Simulinku. Tym razem naszym tematem będzie modelowanie i strojenie systemu, który wykorzystuje psychoakustyczne zjawiska do celów poprawienia percepcji niskich częstotliwości przez człowieka. Zanim przejdę do Simulinka, w kilku słowach przedstawię, jaka jest przyczyna oraz cel projektu omawianego w tym odcinku. Małe głośniki audio, z którymi często mamy do czynienia, ze względu na swoje niewielkie rozmiary, charakteryzują się zazwyczaj słabą charakterystyką przenoszenia w zakresie niskich częstotliwości. Mały rozmiar obudowy oraz rozmiar samego głośnika ograniczają przenoszenie basu. Pokazana na slajdzie przykładowa charakterystyka przenoszenia głośnika opada w niskich częstotliwościach, co powoduje odcięcie dźwięków basowych w zakresie poniżej około 100 Hz. Rzecz jasna brak niskich częstotliwości wpływa negatywnie na brzmienie odsłuchiwanych utworów. Żeby sobie poradzić z problemem ograniczonego pasma, naukowcy i inżynierowie skorzystali ze zjawisk powiązanych z percepcją dźwięków przez człowieka. Z akustyki muzycznej wiadomo, że dźwięki większości instrumentów muzycznych składają się z kilku bądź kilkunastu składowych. Spójrzmy teraz na prosty model simulinkowy. Przeanalizujemy w nim sygnał pojedynczego dźwięku skrzypiec. Uruchomię teraz model. Słyszeliśmy w nim dźwięk skrzypiec, którego wysokość odpowiada na skali dźwiękowej nucie G małe. Jak widzimy na wykresie analizatora widma, dźwięk składa się z tonu podstawowego o częstotliwości podstawowej równej około 196 Hz, a także z szeregu kolejnych tonów harmonicznych o różnym natężeniu. Rozkład amplitud kolejnych prążków w widmie analizowanego sygnału decyduje o barwie dźwięku. Zwróćmy uwagę na inną zależność między tonem podstawowym a wyższymi harmonicznymi. Skorzystam teraz z przygotowanego wcześniej filtru górnoprzepustowego, żeby odfiltrować z sygnału ton podstawowy i prześlę na wyjście głośnikowe przefiltrowany dźwięk.
Jak Państwo zauważyli, w trakcie trwania symulacji przełączyłam źródło sygnału na sygnał oryginalny dla porównania brzmienia obu sygnałów. Różnica niewielka. W odfiltrowanym sygnale nadal słyszymy dźwięk o wysokości G małe, mimo że częstotliwość podstawowa nie jest fizycznie obecna w tym sygnale. Taka zależność wynika z odkrytego psychoakustycznego zjawiska, które polega na tym, że mózg człowieka na podstawie analizy wyższych składowych harmonicznych odtwarza sobie ton podstawowy. I ta wysokość dźwięku tonu podstawowego jest postrzegana przez człowieka. Pokazany mechanizm percepcji nieobecnych w sygnale częstotliwości może zostać wykorzystany do odtworzenia basu w sygnale przepuszczonym przez głośniki o ograniczonym dolnym paśmie. Chcielibyśmy zatem opracować system, czy też algorytm, który jeszcze przed wypropagowaniem sygnału poprzez głośnik dokona analizy tego sygnału, uwzględni niskie częstotliwości, które z powodów technicznych nie zostaną wypropagowane, następnie wygeneruje wyższe harmoniczne dla tych niskich składowych. W sygnale wyjściowym zabraknie niskich składowych poniżej pasma przenoszenia głośnika, jednak dzięki obecności ich wyższych harmonicznych słuchacze usłyszą w sygnale nieobecny sygnał tonów podstawowych. Sposoby realizacji tej koncepcji, na jakie natrafiłam w literaturze naukowej, mają wspólny schemat działania. Najpierw przepuszczamy sygnał audio przez filtr zwrotnicowy, który dzieli go na dwa pasma niskich i wysokich częstotliwości. Pasmo graniczne filtra to koniec pasma przenoszenia głośnika, czyli w dolnym paśmie znajdują się częstotliwości, których głośnik nie jest w stanie odtworzyć. Często stosuje się w dalszym kroku sumator kanałów prawego i lewego dla sygnałów niskoczęstotliwościowych. Następnie potrzebny jest nieliniowy mechanizm, który umożliwi wygenerowanie wyższych harmonicznych z niskiego pasma. Realizuje się go na różne sposoby. W kolejnym kroku zmodyfikowany sygnał przepuszcza się natomiast przez filtr pasmowo-przepustowy. Filtr ten ma za zadanie wytłumienie wszystkich częstotliwości poniżej pasma przenoszenia głośnika, pozostawia tylko wyższe harmoniczne. Natomiast żeby te harmoniczne nadmiernie nie zakłóciły oryginalnego sygnału, tłumi się je także w wyższych częstotliwościach. Tutaj częstotliwość odcięcia górna jest ustalana na podstawie testów odsłuchowych porównujących różne ustawienia. Na wyjście dołącza się także wzmocnienie kontrolujące poziom mocy wygenerowanych harmonicznych. Ostatnim elementem algorytmu jest sumator dla kanałów lewego i prawego. Stworzony w ten sposób sygnał końcowy zostaje podany na wyjście głośnika.
Moim celem było zbudowanie opisanego algorytmu w formie modelu środowiska Simulink. Skorzystałam także z dokumentacji firmy The MathWorks, którą teraz Państwo widzicie na ekranie. Zostały w niej opisane krok po kroku kolejne elementy takiego systemu. Link do tej dokumentacji znajduje się w opisie dostępnym pod filmem. Za chwilę powrócę do tego opisu. Teraz natomiast przejdę do Simulinka i pokażę Państwu gotowy model systemu. Widzimy w nim blok wczytujący kolejne ramki wybranego sygnału audio. Kolejno znajduje się w nim także blok filtra zwrotnicy, który dzieli sygnał na dwa podpasma. Częstotliwość graniczną akurat w tym wypadku ustaliłam na 100 Hz, czyli na umownie dobraną częstotliwość poniżej pasma przenoszenia przykładowego głośnika. Wyższe częstotliwości zostały przesłane dalej bez zmian. Podzieliłam tylko sygnał stereofoniczny na kanały lewy i prawy. Centrum naszego zainteresowania to operacje dokonywane na niższym paśmie częstotliwości. Na wstępie zmonofonizowałam sygnał, następnie widzimy blok operacji nieliniowej. Wejdę do wnętrza podsystemu. Pierwszym elementem jest blok unbuffer, który zmienia sposób przetwarzania próbek z przetwarzania całych ramek sygnału na przetwarzanie próbka po próbce. Był mi on potrzebny do realizacji algorytmu, który wytworzy składowe harmoniczne sygnałów basowych. W dalszej kolejności widzimy operacje matematyczne oraz logiczne, które realizują logikę opisaną w dokumentacji MathWorksa. Powrócę teraz do tej dokumentacji, żeby pokazać równania opisujące algorytm. Równania te zostały, tak nawiasem mówiąc, zaczerpnięte z artykułu naukowego, do którego odnośnik znajdziemy na końcu dokumentacji. Powrócę do opisu. Nas interesuje czwarty podpunkt. Sygnał wyjściowy Y od n jest resetowany do wartości 0 w momencie, gdy wartość sygnału wejściowego zmienia się z wartości ujemnej na dodatnią. W każdej innej chwili czasowej sygnał na wyjściu jest równy sumie sygnału wyjściowego oraz sygnału wejściowego branych z poprzedniej chwili czasowej. To w zasadzie wszystko. Powrócę teraz do mojego głównego modelu.
Tutaj widzimy logikę opisaną równaniami, zrealizowaną w formie bloków. Po ponownym zbuforowaniu próbek w ramki powracam do głównego modelu i w dalszej kolejności znajduje się w nim blok filtru pasmowo-przepustowego. Filtr ten miał za zadanie odfiltrowanie częstotliwości poniżej 100 Hz, a także pasma powyżej 300 Hz. Zbocze filtru w sekcji filtracji wysokich częstotliwości charakteryzowało się łagodnym opadaniem, a częstotliwość graniczna 300 Hz została dobrana metodą prób i błędów po kilkukrotnym odsłuchaniu wyników działania całego algorytmu. Do zaprojektowania filtru skorzystałam z interaktywnego narzędzia Filter Realization Wizard. Narzędzie to posiada wbudowane w Simulinka funkcjonalności aplikacji Filter Designer, o której była mowa w jednym z poprzednich odcinków naszej serii. Widocznym w dalszej części modelu blokiem wzmocnienia kontroluje poziom sygnału wyjściowego. Ostatnie elementy to natomiast bloki sumujące sygnał niskich częstotliwości z prawym i lewym kanałem zawierającymi wysokie pasmo. Blokiem Matrix Concatenate łączę odrębne kanały w jeden sygnał stereofoniczny. Widoczne natomiast na końcu ręczne przełączniki pozwalają na wybór, który sygnał zostanie podany na wyjście głośnikowe. Teraz uruchomię symulację. Ustawiłam jej czas na nieskończony, tak by móc w dowolnej chwili ręcznie ją zatrzymać. W trakcie trwania będę przełączać sygnały na wyjściu. Kolejno są to sygnał po zastosowaniu omawianego algorytmu, później sygnał pozbawiony niskich składowych, czyli taki, jaki domyślnie zostałby wypropagowany przez głośniki z ograniczonym dolnym pasmem. Jako ostatni referencyjny mamy tutaj sygnał oryginalny. Interesuje nas, czy usłyszymy różnicę w brzmieniu między tymi trzema sygnałami. Tutaj taka uwaga techniczna, żeby usłyszeli Państwo dobrze różnicę między sygnałami, polecam wykorzystanie głośników bądź słuchawek o możliwie szerokim paśmie przenoszenia.
Mam nadzieję, że jakość nagrania audio dla tego filmu pozwala na usłyszenie różnicy między sygnałami. Jak można się spodziewać, najbardziej wyraźnie słychać dźwięki basu w oryginalnym, nieprzefiltrowanym nagraniu. Sygnał pozbawiony niskich częstotliwości, czyli sygnał drugi, brzmi najbardziej surowo. Natomiast w sygnale, który został przez nas zmodyfikowany, możemy usłyszeć delikatnie niskie częstotliwości, które fizycznie w tym sygnale, jak wiemy, nie występują. Postrzegamy je dzięki obecnym wyższym harmonicznym. Mogą Państwo zwrócić uwagę na fakt, że postrzegane niskie sygnały w zależności od odgrywanych dźwięków mają różną głośność. Rzeczywiście tak się dzieje. Tutaj muszę przyznać, że opracowany przeze mnie algorytm nie działa idealnie i jest na razie punktem wyjścia do dalszego rozwoju. Można manewrować i dostrajać wartości wzmocnienia na gainie oraz wartości parametrów filtru pasmowo-zaporowego. Modyfikacji może także ulec algorytm systemu nieliniowego. W literaturze naukowej znajdziemy szereg innych sposobów realizacji tego komponentu. Tak jak mówię, możliwości jest wiele. Narzędziem, które umożliwia eksperymentowanie z przeróżnymi konfiguracjami i ustawieniami, jest Simulink. Zwróćmy uwagę, że dzięki schematom blokowym możemy w pełni skupić się na samym algorytmie opracowanego systemu, maleje natomiast trudność z opanowaniem samego narzędzia. Szereg ułatwień, takich jak interaktywne przełączanie ustawień, zmiany wartości parametrów, czy też wizualizację przebiegów pozwalają nam na efektywną pracę. Na końcu krótka informacja odnośnie narzędzi, z których skorzystałam, by zbudować pokazany model. Użyłam Simulinka, a w nim pojawiły się bloki z podstawowej biblioteki, a także bloki filtrów i buforów pochodzące z biblioteki modułu DSP System Toolbox. Widzimy także bloki odczytu i zapisu sygnału audio. Bloki te pochodzą z modułu Audio Toolbox. By móc skorzystać z bloków modułu DSP System Toolbox oraz Audio Toolbox, musimy także posiadać licencję na moduł Signal Processing Toolbox.
To wszystko, co przygotowałam w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten film będzie zachętą do wykorzystania Simulinka w opracowywaniu własnych algorytmów przetwarzania sygnałów. Zachęcam przy okazji do śledzenia strony internetowej naszej firmy dostępnej pod adresem www.ont.com.pl, a także do obserwowania naszych kont na portalach społecznościowych. W razie pytań zachęcam do kontaktu. Dziękuję za uwagę.